Czy wiedzieliście, że w tym lokalu są aż trzy ukryte pokoje i to pod powierzchnią ziemi? Za chwilę zabiorę Was do każdego z nich i pokażę Wam, co jest w środku. Jesteśmy pod Elysium na Powstańców Śląskich 127 we Wrocławiu. Chodźcie ze mną. Jesteśmy w środku, no i pokażę Wam, co dokładnie kryje się na poziomie -1. Jesteśmy w pierwszym pokoju, który jest pokojem gamingowym, żywcem wyjętym ze świata Matrixa. Jak sami widzicie, są tutaj cztery wygodne fotele, padzik oraz oczywiście telewizor, na którym zagracie w dowolną grę. Jesteśmy w pokoju numer 2 i jest to pokój do karaoke. Możecie go wynająć na dowolną imprezę, ale myślę, że najlepiej będzie się tutaj Wam śpiewało wasze ulubione utwory. No i do tego jest tutaj w środku łazienka. Jak dla mnie 10 na 10. Jesteśmy w trzecim pokoju, który będzie idealny na wasze urodziny. Jest tutaj sporych rozmiarów loża, no i oczywiście znajdzie się ekran, konsola oraz system nagłośnienia, więc tutaj też możemy odpalić karaoke, gry, no i przy okazji rozsiąść się bardzo wygodnie. Znajdziesz tu naprawdę oryginalne drinki i niektóre z nich zamówisz jedynie w tym miejscu. Elysium znajdziesz przy ulicy Powstańców Śląskich 127 we Wrocławiu. Oznacz znajomych, którzy powinni Cię tutaj zabrać.